sześćdziesięciu ośmiu jezuitów zlikwidowanych tylko podczas wojny. Werbiści zlikwidowani. Tutaj mamy obsada sanktuarium w Altötting, kapłan i sześciu wspomagających zlikwidowani dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Werbiści zlikwidowani od trzydziestego dziewiątego do czterdziestego piątego roku. Jezuici zlikwidowani od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do czterdziestego piątego roku. Johannes Prasek zlikwidowany, zgilotynowany dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Hamburgu. Trzech kapłanów i pastor. Mówił o nich Franciszek, jak był w Hamburgu dwunastego października w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Był to mord rytualny zaplanowany na nasze czasy, aby krew ich spłynęła razem. Tego dnia w Krakowie, w Warszawie, w Częstochowie na placu Hitlera, na Alei Hitlera wyszły gazety opisujące dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku bombardowanie Rzymu przez amerykańskie bomby. Johannes Prasek, mój wielki przyjaciel, urodzony trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset jedenastego roku w Hamburgu. Tego dnia w Werl został poświęcony, poświęcony, została koronowana Matka Boska. Matka Boska z tysiąc sto czternastego roku. Tak jak Matka Boska w sanktuarium w Tulcach. Została poświęcona, koronowana. To jest ta korona. Koronowana przez biskupa Bernarda Dybinga, którego historię poznałam w Rzymie. Urodził się w Münster. Urodził się w Münster w tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset ósmym roku. Święcenia kapłańskie otrzymał w Ameryce. Przyczynił się do tego kuzyn polskiego papieża Piusa Dziesiątego Leopold Moczygemba, który założył w Ameryce seminarium Cyryla i Metodego. Tutaj mamy kościół. Kościół powstały w Rzymie Serca Chrystusa Króla. Kamień węgielny położył siedemdziesięcioośmioletni Deon, założyciel Sercanów, dokładnie osiemnastego maja w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kiedy w Wadowicach, w domu Żyda Bałamuta, urodził się Karol Wojtyła. Tego dnia Piłsudski wrócił do Warszawy z Kijowa. Nie ma przypadku, tutaj mamy dzień urodzin Johannesa Praska. Koronacja Matki Boskiej w Werl. trzynastego sierpień, rocznica śmierci Marco Aviano, wspomagającego księdza naszego polskiego króla w bitwie pod Wiedniem. trzynastego sierpień to jest również ingres biskupa Kozala do katedry we Włocławku. trzynastego sierpień tysiąc dziewięćset jedenasty rok. Jest to również poświęcenie kaplicy. Kaplicy powstałej na terenie własności polskiego Nobla, który oświetlił Amerykę, Erazma Józefa Jerzmanowskiego. W Prokocimiu wykupił włościa dwudziestego piątego czerwca w tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Zmarł w Prokocimiu siódmego lutego, siódmego lutego tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Tego dnia arcybiskup Białegostoku, wcześniej Wilna, Romuald Jałbrzykowski, miał trzydzieści trzy lata urodziny. Były to również rocznica urodzin jego bratanka, miał pięć lat. Romuald Antoni Jałbrzykowski. Tutaj jest dzień koronacji. Nie koronacji, tylko koronacji Matki Boskiej Wel, urodzin Johannesa Praska, ale poświęcenia kaplicy w Prokocimiu. Kaplicy w Prokocimiu. Dzisiaj wszyscy są z nami. Tak jak jest ksiądz Józef Woźniak, kustosz sanktuarium w Tulcach, do którego pielgrzymuje nasz ksiądz Michał Woźnicki.
Pełnił posługę tutaj w tej kaplicy od czterdziestego piątego roku, wracając z Dachau. W Hamburgu po wojnie było około miliona Polaków. W ogóle w Niemczech było około dziesięciu milionów, których tu przetransportowano planem, w którym uczestniczył Andrzej Wyszyński, prokurator, sędzia, kuzyn kardynała, który był w tym czasie przechowywany w Laskach. Bo Powstanie Warszawskie też już było przygotowane budową osiedla Żoliborz w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku przez ludzi Bieruta i Andrzeja Wyszyńskiego, prokuratora, który urodził się dziesiątego grudnia w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku w Odesie. Matka Boża, Królowa Polski z orłem. To jest obraz Matki Bożej Królowej Polski, nie ten z Częstochowy. Dlaczego mamy ten obraz właśnie z orłem? Obraz upamiętnia odrodzenie Królestwa Polskiego. Odrodzenie Królestwa po dwustu szesnastu latach. Koronacją naszej polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, która spoczywa w byłym biskupstwie w Raciborzu koło Hamburga. Tu jest ten orzeł. Jej pradziadek Sambor drugi. Sambor drugi z Lubiszewa. Drugi pradziadek Adolf czwarty, który razem z bratem Brunonem Schauenburgiem fundował miasta, fundował kościoły, klasztory. Adolf czwarty, pradziadek polskiej królowej, był świętym franciszkaninem. Jej dziadek założył Berlin, gdzie ona się urodziła. dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dwieście siedemdziesiątego roku, kiedy umarł święty Ludwik, król królów. Podobna jest tutaj do Jadwigi Śląskiej, do Jadwigi króla Polski. Wszyscy pochodziły, wszystkie pochodziły od Jadwigi Wittelsbach, zmarłej w Dachau szesnastego lipca tysiąc sto siedemdziesiątego szóstego roku. Przy Dachau w Eisenhofen urodził się niezwykły biskup, biskup Neuhäusler. A urodził się dwudziestego siódmego stycznia w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku.
Wyświęcony. Tu jest, mamy polską królowę. Polska królowa Marysieńka, o której się nie wspomina, która ufundowała klasztor sakramentek. Sakramentki oddały się w ofierze, w ofierze za Polskę, żeby nie była biała, żeby nie była czerwona, tylko żeby była Chrystusowa. Ślub złożyła również siostra Małgorzata od Wszystkich Świętych. Śluby wieczyste miała dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy zgilotynowano tu w Hamburgu Johannesa Praska, dwóch kapłanów, trzech kapłanów razem, katolickich i pastora, żeby ich krew spłynęła razem. Ofiara została wypełniona trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Jest to dzień niezwykły. Tego dnia w Moskwie Andrzej Wyszyński wydaje dekret o ściganiu zbrodniarzy hitlerowskich. Tego dnia do Hamburga przybywa osiemdziesiąt Polek na Hamburg-Wandsbek. osiemdziesiąt Polek z Powstania Warszawskiego, z obozu w Pruszkowie, który zaburzyli szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. szóstego sierpnia, kiedy zamordowano trzydziestu redemptorystów. Szkoleni byli w osiedlu Żoliborz. Tego dnia żołnierze Maczka przeszli po moście Warszawa. dziesiątego listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Przywieziono tysiąc siedemset pięćdziesiąt warszawianek do obozu koncentracyjnego w Emsland, bo było tam od trzydziestego drugiego roku piętnaście obozów koncentracyjnych. Dlatego też na tych terenach w Emsland, na terenach misyjnych wnuka Sobieskiego, umieszczono w tych obozach piętnastu Niemców z rozkazu Kaufmana, Gauleitera Hamburga i, i, i przestępcy Bruno Steckerbachera, urodzonego siódmego lutego tysiąc dziewięćset drugiego roku w Hamburgu. Tego dnia urodził się bratanek arcybiskupa Romualda Jałbrzykowskiego. Zamordowany, zlikwidowany dwudziestego stycznia w czterdziestym roku. trzynastego grudnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Zorganizowali przybycie do Dachau pięćset dwudziestu siedmiu kapłanów. Wśród nich był biskup Nowicki, biskup gdański, dopiero zlikwidowany dziesiątego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku w tym samym szpitalu, co zlikwidowano kardynała Hlonda. Aby Wyszyński Stanisław, Sta-, aby Wyszyński Stefan mógł zostać polskim kardynałem, współpracujący razem z kuzynem Andrzejem Wyszyńskim, który był przy podpisaniu umów ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Berlinie. Organizatorzy organizowali również wystawę Warszawa oskarża naród niemiecki w Muzeum Narodowym trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy w Hamburgu Kaufmann oddawał Anglikom Hamburg, miasto bez przelewu krwi, a tego dnia Anglicy bombardowali statki z więźniami obozów koncentracyjnych. Zginęło osiem tysięcy ludzi bez przelewu krwi. W tym transporcie, w tym na tych statku byli również dwudziestu czterech Polaków z pierwszego transportu do Oświęcimia czternastego czerwca w tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Nie ma żadnych przypadków. Dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj, w tej kaplicy, gdzie jest tyle łask. I prosimy całe niebo. Prosimy wszystkich świętych, błogosławionych, wszystkich papieży i ostatniego papieża fatimskiego, Piusa dwunastego, który był w tej kaplicy wielokrotnie. A tutaj mamy drzewo krzyża. Zaraz o dwunastej łączymy się w modlitwie razem z naszym księdzem Michałem Woźnickim. Ksiądz Michał Woźnicki oddał się w ofierze za mszę świętą trydencką już dwudziestego stycznia w dwa tysiące siedemnastego roku. Tego dnia było zaprzysiężenie prezydenta Trumpa w Ameryce. dwudziestego stycznia dwa tysiące siedemnastego, rocznica śmierci cesarza pięćdziesiątego cesarza króla Niemiec, wnuka Sobieskiego, dwudziestego stycznia tysiąc siedemset czterdziestego piątego roku w Monachium. Pochowany w kościele Teatynów, który został ufundowany w dziękczynieniu za życie jego ojca, Maksymiliana Emanuela, potomka Jadwigi Wittelsbach z Dachau. Matka Boża Wel.
Matka Boża w Owińskach, Matka Boża Tulecka, Matka Boża Niepokalana, patronka Hamburga. Hamburga, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. A urodził się Benedykt piąty w Rzymie drugiego marca dziewięćset piętnastego roku. W rocznicę jego urodzin drugiego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku w tym samym miejscu urodził się ostatni fatimski papież, Pius dwunasty, który jako Eugenio Pacelli był w tym szpitalu, w tej kaplicy. Były to, kiedy się urodził drugiego marca w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku, były to sześćdziesiąte szóste urodziny papieża Leona trzynastego, który wydał encyklikę przeciwko masonerii dwudziestego kwietnia w tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym roku. Pięć lat potem, dwudziestego kwietnia, urodził się Adolf, słynny Adolf, którego promował Karol Kaufmann, Gauleiter Hamburga, dwadzieścia lat bez, bez kary. Promował trzydzieści trzy razy w Hamburgu. Jako obywatela honorowego go uznano, Kaufmann go uznał dziewiętnastego kwietnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. A sam się ogłosił uniwersalnym władcą, tak jak teraz oni mają władzę. szesnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Matka Boża Wel, Matka Boża Pocieszycielka strapionych. Koronacja w dniu urodzin naszego księdza. Gdy się urodziłam siódmego lutego w pięćdziesiątym drugim roku w Gdyni, w kościele, gdzie była piękna kaplica Matki Boskiej Cudownego Medalika, były tam siostry Szarytki. Tego dnia, tego dnia aresztowano trzech kapłanów we Włocławku, w Kielcach i w Katowicach. Wszyscy byli torturowani ponad trzy lata jako szpiedzy Watykanu.
Czy to przypadek? Urodziła się w Berlinie nasza polska królowa Małgorzata, wnuczka Małgorzaty królowej Danii z Lubiszewa. Babcia jej w dniu jej urodzin ufundowała w Rostocku Kościół Świętego Krzyża. Matka Boża, Królowa Polski. Sam Wszechpotężny zwrócił Polakom zwycięskie znaki. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża Turecka, która przytulasz nas i proszę Ciebie, równie z wszystkimi męczennikami Dachau, gdzie byłam świadkiem profanacji Eucharystii w Karmelu Krwi Chrystusa Fundacji Więźnia Dachau biskupa Neuhäuslera. Ile miał siły ducha w pojedynczej celi, osadzony jedenastego lipca w czterdziestym pierwszym roku, w dniu, kiedy tu w Hamburgu zamordowano biskupa Betnamskiego z Płocka, spowiednika siostry Faustyny, biskupa Juliana Nowowiejskiego, który bierzmował kardynała Wyszyńskiego szesnastego maja, szesnastego czerwca w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Tego dnia w Moskwie powstał Ogólnomoskiewski Związek Zawodowy Solidarność. Arcybiskup Julian Nowowiejski został w potworny sposób wedle planu Andrzeja Wyszyńskiego zlikwidowany szesnastego, dwudziestego ósmego maja w czterdziestym pierwszym roku, kiedy do Oświęcimia przywieziono transport trzystu trzech Polaków, a wśród nich Maksymilian Kolbe. Już była wyznaczona data jego likwidacji. czternastego sierpień tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy rok, kiedy podpisano Kartę Atlantycką, kiedy utworzono Wojsko Polskie w Moskwie, kiedy zamordowano dwustu pięćdziesięciu Polaków ze Stanisławowa w Czarnym Lesie.
A teraz wszystko zakłamane. Franciszek ósmego maja w dwa tysiące siedemnastym roku tańczył na Watykanie z rabinem Edgarem Glückem z Hamburga. A tego dnia w Hamburgu w ratuszu Olaf Scholz prowadził uroczystości ku czci masonerii. trzysta lat powstania masonerii. Kościół w Hamburgu osiemnastego czerwca w dwa tysiące dwunastym roku stał się kościołem dwunastu religii. A tutaj mamy tabernakulum i nie świeci się lampka. Mamy ołtarz, który widziały miliony. Matka Boża ratowała ten szpital. Matka Boża jest patronką tego miasta. Matka Boża Nadziei jest patronką pustelni Matki Boskiej Nadziei koło Lourdes. Zanim było objawienie w Lourdes, ufundował ją nasz Herman Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu. Karmelita, odnowiciel Karmelu we Francji, w Anglii, w Polsce. W Wadowicach jest Karmel Świętego Józefa. Święty Rafał Kalinowski, rówieśnik polskiego papieża, jedenastego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Dziękował siostrom z Łagiewnik za życiorys Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu, Karmelity Bosego. Moc Eucharystii, tak jak nawrócenie świętego Pawła. Jego historię poznałam w Paderborn. W dniu beatyfikacji stu ośmiu męczenników, w tym biskupa Wietnamskiego i arcybiskupa Nowowiejskiego, trzynastego sierpnia, trzynastego czerwca, trzynastego czerwca w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Paderborn. Dziś wszyscy są z nami. Matka Boża wszystko słyszy. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.